Witajcie w dziewiątym dniu Zdrapmasów i jak codziennie otworzymy sobie kalendarz. Dziewiąteczkę mam tutaj. Teraz lepiej widać. I otworzymy sobie, zobaczymy, co tam mamy. Co nam dziewiątka da. I mamy peeling pod prysznic. Peeling ma pięćdziesiąt mililitrów, więc bardzo fajnie, bo na pewno się przyda. Za chwilę jestem, tylko kalendarz odłożę. I teraz sobie zdrapiemy świąteczny kalendarz. Zobaczymy, co mam w dziewiątce. I w dziewiątce mamy lizaka za tysiąc, więc tutaj gwiazdy nie znaleźliśmy. I w świątecznym odliczaniu dziewiąteczka mamy bałwanka za dwieście. Czy tutaj też nam się prezentu nie udało znaleźć? Ok, i weźmiemy sobie nasze ekstra linie z dzisiaj z numerkiem szóstym. I jak co dnia będziemy sobie drapać po dwa symbole. I mamy monetę i leżak. Leżak mamy tutaj. Moneta jest tutaj. Tu mamy monetę. No i chyba wszystko. Następnie szukamy słońca i podkowy. Słoneczko mamy tu. Tutaj mamy słoneczko. Tu jest słoneczko. Tutaj mamy słoneczko. Tu jest podkowa.
Tu mamy słoneczko. Tu jest słoneczko. Tutaj mamy słoneczko. Tutaj mamy słoneczko. I to wszystko. Następnie gwiazda i łódź. Tutaj mamy łódź, tutaj jest gwiazda. Tutaj też mamy gwiazdę, tutaj mamy gwiazdę. Tutaj jest gwiazda. Tutaj mamy gwiazdę, tutaj mamy gwiazdę, tutaj jest łódź. I to wszystko. I teraz okulary i klucz. Okulary mamy tutaj. Tutaj są okulary. Tutaj mamy klucz i okulary. Tutaj jest klucz. Tutaj mamy też klucze. Tutaj są okulary. Tutaj jest klucz. Tutaj są okulary. I to wszystko. Teraz szukamy parasola i balonów. Balony. Balony, parasol, balony. Tutaj też są balony i to wszystko. I następnie kości i wiatrak. Tu mamy wiatrak. Tu są kości.
Tutaj jest wiatrak, tu jest wiatrak, tutaj mamy wiatrak i tu jest wiatrak. I to wszystko. Następnie szukam klapek i piłki. I mamy linię. Super. Jak na razie do tej pory mamy dziewięćdziesiąt złotych. Zobaczymy jak teraz. Klapki i piłka. To są klapki. I to wszystko. Teraz czapka i cytryna. Nie widzę. Następnie słoń i arbuz. Tutaj jest słonik. Tutaj jest słonik. Tutaj jest słonik. I tu jest słonik. Super. Następnie ptaszek i biedronka. Tutaj mamy ptaka. Tu jest ptak. Tutaj mamy biedronkę. Tutaj jest ptaszek. Tu jest biedronka. Tutaj mamy biedronkę. Tutaj jest ptaszek. Następnie szukamy sakwy i dzwona. Sakwa jest tu. Tutaj mamy sakwę. I to wszystko. Cztery symbole do końca. Lody i motyl.
Nie widzę. Tu jest motyl, ale lodów nie widzę. I dwa ostatnie symbole, diament i krab. Diament jest tu, krab jest tu. Diament nam daje następną linię, więc super. Tu jest diament, tutaj jest krab, tutaj mamy kraba i to wszystko. I teraz zobaczymy sobie, ile tu mamy pod tym linii. To jest dziesięć i, i tu. I tu mamy dwadzieścia, czyli następna trzydziestka w ekstra liniach. Bardzo fajnie. Zobaczymy sobie kontrolne. E, E pasuje. Następne trzydzieści złotych, czyli już mamy sto dwadzieścia na dwieście pięćdziesiąt. Czyli bardzo fajnie. Bardzo się cieszę. I zdrapeczka z numerkiem szóstym. I podsumowując, w kalendarzach nie mieliśmy nic. Ekstra linie nam dały trzydzieści złotych. I w kalendarzu adwentowym mieliśmy peeling pod prysznic. Bardzo fajnie. Dziękuję Wam za oglądanie. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze. I widzimy się już jutro. Do zobaczenia. Cześć!